Witajcie! Dzisiaj będziemy robić przepyszną masę kajmakową. Do masy potrzebujemy sześćset pięćdziesiąt mililitrów śmietanki. Ja używam łowickiej trzydzieści sześć procent, dwie łyżki cukru pudru, dwie łyżki, y, żelatyny. Tu mam ją już nasączoną w pięćdziesiąt mililitrów wody, dwieście pięćdziesiąt gram mascarpone, masa kajmakowa i tu będziemy ją dodawać po łyżce i będziemy smakować naszą masę. Pamiętajmy, że masa, że śmietana do ubijania musi być zimna, bardzo zimna z lodówki. Teraz odmierzę sobie sto pięćdziesiąt mililitrów. Dodajemy cukier i będziemy teraz ubijać. Do lekko ubitej śmietany będziemy teraz dodawać mascarpone. Teraz będziemy ubijać, aż będzie masa taka gęsta. Już uzyskaliśmy odpowiednią konsystencję. Zobaczcie, jest bardzo gęsta. Teraz będziemy dodawać kajmak, a w międzyczasie pójdę na piętnaście sekund, dam żelatynę do rozpuszczenia. Teraz dodamy po łyżce kajmaku.
Kajmaku dałam trzy łyżki. Zawsze sobie spróbujcie, jak smakuje masa, bo może się okazać, że będzie dla Was za słodka. Żeby nie była przesłodzona, warto spróbować. Żelatynę już mam rozpuszczoną w mikrofalówce. Teraz dołożę do tej żelatyny odrobinę masę. Wymieszamy. I taką będę wlewać do naszej masy. Nasza masa jest już gotowa. Jest bardzo dobra. Jest dość gęsta, ale pamiętajmy, że ona jeszcze zgęstnieje, bo jest w niej żelatyna. Dziękuję bardzo za oglądnięcie naszego filmiku. Polecam zrobić masę. Do zobaczenia.